Witam, dzisiaj drugiego maja. Jednak udało się wywieźć pszczółki na rzepak. Pięć uli powędrowało no, niedaleko tej naszej głównej pasieki, koło Płocka, jakieś półtorej kilometra od tej głównej. A te pszczoły przywiezione zostały z Łowicza, bo tam, tam jest dużo większe przepszczelenie. Tutaj tej konkurencji pszczelarskiej jest znacznie mniej. Teraz dużo rzepaków kwitnie w okolicy, więc na pewno bardziej te pszczoły będą zadowolone z tej lokalizacji. Zabrałem pięć rodzinek dzisiaj, teraz jest godzina siedemnasta. Rano je przywiozłem i teraz właśnie pół godziny temu pozakładałem miodnie. Jedna chyba miała miodnie, pozostałe miały półnadstawki pozakładane, trochę tam coś poznosiły, w, jak były w Łowiczu, ale no pożytek jest widać tutaj ładny. Rzepak zaczął, tu jest dosyć słaba ziemia akurat w tej lokalizacji, piąta, szósta klasa, może troszeczkę dalej, z jakieś pół kilometra jest dużo lepsza, ale akurat w tym miejscu jest słaba i ten rzepak zaczyna wcześniej kwitnąć. Jak dzisiaj jeździłem dookoła, więc widziałem, że ten rzepak, który jest na lepszej ziemi, dodatkowo jest pryskany regulatorem wzrostu. No nie, zna, nie można znaleźć tam nawet jednego kwiatka, więc nie kwitnie. Zaraz się przejdę, bo tutaj jedno pole jest dosyć blisko, to przejdę się, pokażę, jak wygląda teraz rzepak na takiej słabej ziemi. Jednak na pewno ten rzepak, tu jest dosyć dobry rolnik, który to obrabia i, i na pewno on dostał odpowiednią ilość azotu, więc on będzie tutaj dobrze kwitł. I fajnie, fajnie pszczółki noszą. Byłem tu chyba o szóstej, więc od samego rana, można powiedzieć, pracowały. Teraz jest też temperatura ponad w granicach dwudziestu stopni, mi się wydaje, nie wiem dokładnie, ale no i pszczoły zostawimy tutaj troszeczkę dłużej, może do końca sezonu. W okolicy jest sporo akacji. Tak wygląda tutaj okolica. Tu jest las, ten, ten las tak się ciągnie jeszcze przez jakiś kilometr w tą stronę i w tą stronę. Tu jest akurat później przerwa, tam będzie takie nieużytki i jest tam trochę nawłoci. I dalej jest taki las, który już się ciągnie przez kilka kilometrów. No a tutaj z drugiej strony są pola, o tam już widać ten rzepak. Co jeszcze? Postawiłem poidło, z którego teraz nie widać. Nie, kilka pszczółek już korzysta. Na zachętę wlałem im taką pięćdziesiątkę propolisu, czy może setkę nawet, i jakiegoś takiego dodatku witaminowego, który można właśnie do wody dodawać, taki probiotyk, żeby może szybciej zlokalizowały te poidło i korzystały z tego poidła, a nie z, a nie z, z okolicznych tutaj mieszkańców, jakichś tam basenów czy czego, co by się pojawiło za, w najbliższej porze. Na razie jak rzepak zacznie nektarować, to one praktycznie nie będą korzystały z tego poidła, ale jeśli ono będzie cały czas uzupełnione, to w razie jak będzie przerwa między rzepakiem a akacją, no to one będą pamiętały o tym i, i powinny z tego poidła korzystać. No, pamię- trzeba pamiętać, żeby je uzupełniać na bieżąco, bo jak tydzień czasu będzie susza, to one znajdą sobie coś innego i już ciężko będzie je przekonać, żeby wróciły na te miejsce. Dodatkowo tutaj jest zasiana, ta działka jest akurat niewielka. Ma, tutaj jest gdzieś, nie wiem, razem z, razem z tym budynkiem to jest chyba trzydzieści arów. Zasiana jest facelia i gryka z zeszłego roku, bo gryka tutaj była w zeszłym roku zasiana, jednak nie, nie zebraliśmy jej, nie, nie robiłem żadnej desykacji. Ona kwitła cały czas. Tutaj w mojej okolicy gryka nie jest, jak pamiętam, nigdy nie była gryka siana przez nikogo. I, i nawet w takim późnym terminie to nie ma nawet możliwości, żeby ktoś wykonał usługę ścięcia. Więc gryka została tylko zmulczowana i, i chyba tutaj nawet agregat, nawet nie było to orane. I jakaś talerzówka tu widać, o, nie wiem czy widać to na tym filmie, ale facelia wzeszła dosyć gęsto. Jest tutaj też gryka, no to jest dosyć wczesny termin na grykę, na siew ogólnie, a nie na to, że ona wzejdzie. Więc jest duże prawdopodobieństwo, że ona może jeszcze zmarznąć. No ale jakby jej się udało, to by, to by była dosyć wcześnie. Może by się w, w tym roku coś tam ponektarowały, miałyby dłużej taką mieszankę facelię z gryko. Generalnie tu jest te pole około trzydzieści arów, powiedzmy jakieś dwadzieścia parę jest zasiane. No i, i sąsiedni, mamy jeszcze tam dalej kolejną działkę, na której jest sześćdziesiąt arów i tam jest też podobna sytuacja, jak tutaj facelia zasiana. Pokażę, jak rzepak wygląda teraz. Rzepak tutaj już rozkwita. Można powiedzieć, że z godziny na godzinę jest coraz więcej kwiatu. O, zestaw do transportu. <laughs> Uli, fajna przyczepka, szesnaście uli wchodzi. Yy, można powiedzieć, że to taki magazyn suszy. O, tu już widać kukurydzę sieją. Tam daleko jest, za tym samochodem, co teraz widać jak przejeżdża. No teraz zakurzył, nie widać. Jest tam około czterech hektarów rzepaku, który już kwitnie. No i tutaj jest, tutaj jest rzepak i tam sąsiednia w lewo do lasu, taka wąska działka. Gdzieś, nie patrzyłem na geoportalu, ale wydaje mi się, że tu gdzieś około półtorej hektara będzie. Za tymi budynkami również jest rzepak, też będzie ponad hektar. No i tam za tym rzepakiem, który, nie wiem czy go na tym filmie widać, ale widać chyba żółte, tak widać, tak dosyć w oddali. To nie jest tak daleko, może tak się na filmie wydaje, chociaż nie wiem, ja tak może widzę z aparatu, ale to jest około czterysta pięćdziesiąt pięćset pięćdziesiąt metrów, coś takiego, około pół kilometra, więc to jest wszystko w zasięgu lotu. Dodatkowo jeszcze tam dalej, teraz tego może tego nie widać, bo jestem zbyt nisko, ale za tą górką również też jest rzepak. E, więc, e, więc tutaj mają w okolicy powiedzmy jakieś osiem hektarów e, rzepaku. E, tylko z tej strony, tak, bo tutaj las, las odgranicza od e, dalszej części wsi i, i tam jest już więcej rzepaku, tam jest ta główna pasieka, która ma w zasięgu więcej jeszcze rzepaku. E, Ale tutaj później będą jeszcze, jeszcze kwitły e, akacje, ta facelia, więc e, może pszczółki zostawimy na dłużej. No rzepak wygląda tak, to akurat z drogi jest dosyć słaby. Widać tylko jeden, jedną tą łodygę. Nie ma tych rozgałęzień za dużo. Tam się bardziej rozkrzewił. Prawdopodobnie był tutaj pryskany na regulatorami wzrostu, żeby, żeby przytrzymać jego rozwój i wtedy jest bardzo więcej ma tych rozgałęzień, przez co sumarycznie tego kwiatu jest więcej, więcej jest plonu, więcej jest kwiatów, no i więcej, dłużej kwitnie taki rzepak i mamy więcej miodu. Bo nawet jak się pogoda załamie na tydzień, no to kwiatów jest stosunkowo więcej, przez co zawsze się uda złapać jakiś tydzień, dwa pogody. Na razie pogodę zapowiadają rewelacyjno. Mogłoby jeszcze przepadać w nocy. O, nawet jakaś pszczoła gdzieś tutaj słyszę, ale nie ma tu ich za wiele. Kwiat tak wygląda, początek. Już delikatny zapach czuć, ale to jest, to jeszcze nie jest to, to jest to jeszcze dużo. <laughs> Można powiedzieć jeszcze tydzień czasu do pełnego rozkwitnięcia. Może nie tydzień, chociaż jak będzie taka pogoda jak teraz, że jest tak cieplutko, noce są sześć osiem stopni, no to pewnie trzy cztery dni i on już i on zakwitnie w pełni.
Mogłoby jeszcze trochę przepadać i by, i by było wtedy fajnie. Widzę jakieś trzmiele, tylko pszczół tutaj nie ma na razie. Widać, widać gdzieś indziej latają. Albo akurat tutaj od drogi nie ma. Więc sezon się zaczął, rzepak zaczyna kwitnienie. Pewnie się nałożą, nie uda się zebrać tych wczesnych pożytków. Zobaczymy, jaki wyjdzie ten może po tej półnadstawce. W tej innej lokalizacji, bo tutaj co pszczoły przewiezione, to raczej, raczej to już będzie taki wielokwiat z przewagą rzepaku. No zobaczymy, będziemy wydawać do analizy miód i zobaczymy, jaka będzie skład jego procentowy. Jednak przez to, że kwiecień był taki zimny, no to pewnie ta, ta wierzba już na pewno przeleciała. I co? Sady się pokryją z rzepakiem. No. Na tych słabych ziemiach rzepak kwitnie i, i pszczoły ruszą na ten rzepak i te sady im mniszka raczej zostawią. Dziękuję, to tyle. Pozdrawiam.